Droga Raczko, drogi Raczku, widzisz przed sobą wylosowane przeze mnie karty na czas do najbliższego piątku. W tej chwili mamy taką sytuację, że może nam troszeczkę więcej sił codziennie przybywać, związaną z przybywaniem księżyca na niebie. Natomiast pierwsza kwarta będzie dopiero w sobotę bodajże i wtedy w kolejnym tygodniu jest dobry czas na rozpoczynanie co do zasady nowych rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o rozpoczynanie nowych rzeczy, u jakiegoś raczka może się rozpocząć jakaś nowa relacja. Może to być dziewczyna albo chłopak, mężczyzna albo kobieta. Ta płeć w tarocie może być odwracana i to może być osoba zmierzająca do ciebie, która ma takie dobroduszne, ckliwe serce. To też może być twoja energia. Osoba o czystym sercu, czystych intencjach i zamiarach, ale to uczucie może być bardzo świeże i takie bardzo ulotne, bo giermek to jeszcze nie rycerz i jeszcze nie król, a kielichy to uczucie, miłość. Ktoś ten kielich miłosny może ci ofiarować lub też ty możesz ofiarować go komuś. Dla tych z raczków lub też raczek, które nie planują ciąży, to może być jakaś nieplanowana ciąża i należy uważać. A jeśli spodziewacie się dziecka lub też planujecie, no to bardzo dobra wiadomość może nadejść, bo ta rybka to symbol nowego życia. A tutaj ten ptaszor, ta mewa wrzuca rybkę temu giermkowi do kielicha. I jeszcze mogą to być narodziny jakiejś nowej idei w waszej głowie właśnie, ale takie bardzo, bardzo jeszcze nieopierzone. A propos narodzin nowych idei, w karcie obok, w karcie świata możecie spodziewać się dużych zmian życiowych. Coś może się, że tak powiem, jakiś tryb waszego koła, waszej osobistej fortuny przekręcić. I tutaj warto też pamiętać, przed chwilą w ogóle ta karta wypadła dla waszego kuzyna lub też kuzynki z trygonu wody, czyli dla rybek, więc jest to jakaś zbieżność, bo jesteście podobni, podobne w pewien sposób. Te trzy znaki, skorpion, rak, ryby w ramach jednego trygonu. I w tym kole fortuny należy też doceniać bieg rzeczy, bo jeśli nawet jest nam bardzo trudno, to koło fortuny może się odwrócić, jakby przewrócić na tą dobrą stronę, prawda? Natomiast jeśli coś mamy dobrego, to to też ma swój początek, środek i koniec i o tym należy pamiętać. Natomiast drogi raczku, droga raczko, ja tak trochę pół żartem, pół serio, obiegowo o karcie koła fortuny mówimy też, że jest to energia sprzyjająca wszelkim grom losowym, ale potraktuj to proszę z przymrużeniem oka, bo ja tutaj numerów totka nie podaję, <laughs> ok? Bo ich nie znam. Drogie raczki, dobrego tygodnia Wam życzę i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.